Rozdział osiemnasty. Zeznanie portiera hotelowego. Julia i Jimmy Bradshaw siedzieli na białym piasku plaży Waikiki i patrzyli w zadumie na ocean, który od tego łagodnie wygiętego wybrzeża ciągnie się aż do dalekich wysp mórz południowych. No tak, chyba będę musiał już wracać do miasta, zauważył młody człowiek i ziewając rozciągnął się na ziemi, by wygodniej podziwiać białe obłoki, które płynęły po lazurowym niebie. Oto obraz młodzieńca pełnego energii i żądzy czynu, uśmiechnęła się Julia. Wzdrygnął się. Och, to jest zdecydowanie w złym guście, moje dziecko, używanie takich słów w rozmowie na wybrzeżu Waikiki. Wydaje mi się jednak, że dałem pani dotychczas tylko niedokładne pojęcie o nastroju tego kraju. Tu panują senność i lenistwo. Lecz w ten sposób nic niepodobna osiągnąć, wtrąciła Julia. No, ja już jestem u celu, odrzekł Bradshaw. Bo cóż miałbym się jeszcze wytężać? Kiedy się już jest na Hawajach, nie należy szukać niczego więcej. Mieszka się w niebie i nigdzie indziej nie może już być lepiej. Powinno się więc po prostu siedzieć i czekać na to, co samo przyjdzie. Julia wzruszyła nieco pogardliwie ramionami. A, tak to pan sobie przedstawia. Obawiam się, że ja nie potrafiłabym nigdy do tego przywyknąć. Jako miejsce wypo- wypoczynku, o tak, tu jest istotnie tak pięknie, jak pan to widzi w swoich marzeniach. Lecz abym była zmuszona mieszkać tu zawsze, nie, chyba nie. Podniósł się zdumiony. O mój Boże, czy zamierza mi pani powiedzieć, że moja cała reklama nie zrobiła na pani naprawdę żadnego wrażenia? Zdawało mi się właśnie, że udało mi się obudzić w pani yy, zdecydowanie, aby zająć się rolą Ewy w raju. Tymczasem pani jest widocznie wężem. Czy nie podobają się pani nasze palmy kokosowe, Julio? O, one są bardzo piękne, lecz zdaje mi się, że wolę nasze lasy bukowe. Pod bukami dość raz tylko odetchnąć głęboko, aby czuć się świeżym i silnym, gotowym zdobyć cały świat. A jak długo jest pan już właściwie na Hawajach? No, przeszło dwa lata.
Czy zamierzał pan tu pozostać na zawsze, kiedy pan tu przyjechał? Jach, niech pani lepiej nie pyta. Z początku, rozumie się, nie miał pan wcale tego zamiaru, lecz czy nie czuł pan nigdy chęci, aby wrócić do ojczyzny i zdobyć tam jakieś stanowisko? No, może z początku. Milczał przez chwilę, lecz jest inna, ważniejsza sprawa. Zakochałem się w pani bez miary. Gdyby pani tylko słowo. Wstrząsnęła głową. Proszę, niech pan już nie pyta, Jimmy. Nie jestem taka zła, jak pan przypuszcza, jestem zła. Po prostu z gruntu zła. O, Jimmy, pan nie chciałby się zapewne ożenić z kobietą, która kłamie. Wzruszył ramionami. No, zapewne, że nie z taką, która robiłaby to, powiedzmy, zawodowo, lecz tak z nieudolnie początkującą. No, pani nie ma widocznie żadnego jeszcze ćwiczenia w tym względzie. Była niesłychanie zdumiona. A co pan ma na myśli? No, całą tę historię z pierścionkiem. Dlaczego na miłość boską upiera się pani ciągle jeszcze przy tym samym? Już od rana dziś widziałem z pewnością, że ta sprawa nie tak się miała. A Charlie Chen, no podziwiam po prostu jego niesłychaną uprzejmość dla pani. Przypuszczam, że on przejrzał panią od pierwszego momentu. O mój Boże, mnie się zdawało, że tak sprytnie to ułożyłam. Ale o co właściwie chodzi, Julio? Dopytywał się Jimmy. Łzy zakręciły się jej w oczach. A to wszystko z powodu tej biednej Sheili. Wzięła mnie do siebie, gdy byłam zupełnie opuszczona i bliska rozpaczy i, i była dla mnie tak wzruszająco dobra. Odważyłabym się dla niej na wszystko, nie mówiąc nawet o małym kłamstwie. No ale teraz niech pani nie opowiada dalej, przerwał jej Bradshaw. Poczekam jeszcze chwilę. Proszę się nie odwracać, bo komisarz Chen zbliża się szybko ku nam i poda- poznaję po wyrazie jego twarzy, że godzina pani już nieodwołalnie wybiła. A zatem odwagi. Jestem przy pani. Z uś- uprzejmym uśmiechem przystąpił do nich Charlie. Jestem prawdopodobnie bardzo niepożądany, lecz mimo to pozwolę sobie powiększyć tę małą grupę. Usiadł naprzeciw Julii. Ten klimat działa trochę usypiająco. Jaka jest pani o tym opinia?
Julia odważnie spojrzała mu w oczy. O, panie Chen, pan nie po to tu przyszedł, by porozmawiać ze mną o tym wybrzeżu i o klimacie. Właściwie to nie, przyznał Charlie od razu, lecz jestem bezwarunkowo zwolennikiem powiedzenia kilku słów wstępu. Odpowiednie przygotowanie stępia zawsze trochę ostrza ewentualnym późniejszym pytaniom. Byłoby przecież bardzo nietaktowne, a nawet brutalne z mojej, mojej strony, gdybym na przykład od razu rzucił się na panią z pytaniem: Panno Julio, dlaczego okłamuje mnie pani w sprawie pierścionka ze szmaragdem? Zaczerwieniła się cała. Pan sądzi, że ja okłamałam pana? Nie tylko sądzę, panno Julio, ja o tym wiem. Inne oczy, oprócz Jessopa, widziały ten pierścionek na ręce Sheili Fane znacznie później, kiedy pani już poszła się kąpać wczoraj wieczorem. Julia milczała. Ależ lepiej opowiedzieć wszystko, Julio, doradził Bradshaw. O, to będzie bezwarunkowo najrozsądniej. Charlie zostanie nadal pani przyjacielem, nieprawdaż, Charlie? Muszę zaznaczyć, że moje przyjazne uczucia ogromnie przez to wzrosną, dodał Chen. Panno Julio, to nie jest prawdą, że panna Fane wręczyła pani ten pierścionek wczoraj rano, żeby go sprzedać? A jednak tak było, zapewniała młoda dziewczyna, i to właśnie jest prawdą. A w takim razie odebrała go później od pani? Tak. To było w południe, po powrocie od Tarneverra. A zatem wzięła go od pani i włożyła z powrotem na palec. Tak. A po tym strasznym wypadku wzięła go pani znów na przechowanie. Tak. Gdyśmy ją z Jimmym znaleźli, zbliżyłam się i uklękłam przy niej i wtedy zdjęłam jej pierścionek. Ale dlaczego? Tego, tego nie mogę panu powiedzieć. A to znaczy nie chce pani. Nie mogę. Chyba nie chcę. Och, bardzo mi przykro, panie Chen. Mnie również niezmiernie przykro. Charlie zastanawiał się w milczeniu. A może powodem postępowania pani jest przypadkiem to, że na pierścionku wyryte było imię Danny? Co, co pan wie o Dannym?
Chen podniósł się z miejsca z nagle obudzonym zainteresowaniem. Opowiem to pani. Może potem wyzna mi pani całą prawdę. Słyszałem, że tej nocy, kiedy Danny Mayo został zamordowany, Sheila Fane była w jego domu w Los Angeles. Skutkiem tego wiedziała, kto był sprawcą mordu. Pragnęła ukryć tę tajemnicę ze swej przeszłości. By jej w tym dopomóc, nie chciała pani dopuścić, aby nazwisko Danny'ego Mayo padło w czasie śledztwa. Tak? To chyba zrozumiałe życzenie, aby strzec dobrej sławy swej przyjaciółki. Lecz jak pani widzi, starania jej nie przydadzą się już na nic. Może pani mówić otwarcie, nie krzywdząc przy tym swej ukochanej opiekunki. Dziewczyna cicho płakała. Tak, widzę już, że chyba mogę spokojnie mówić o wszystkim. Tak mi przykro, że pan się o tym dowiedział. Wiele bym za to dała, by można pominąć całkowicie nazwisko Danny'ego Mayo. A więc pani znała tę sprawę z przeszłości swej przyjaciółki. Domyślałam się, że wówczas musiało zajść coś bardzo złego. Nie wiedziałam jednak nic bliższego. Byłam wtedy jeszcze bardzo młoda, właściwie dopiero wtedy przybyłam do domu Sheili, gdy Danny zmarł. Tej nocy Sheila wróciła do domu w stanie zupełnego rozstroju nerwowego i tylko ja mogłam być jej pomocna. Robiłam, co mogłam. Ten niezwykły jej stan trwał przez długie tygodnie. Wiedziałam, że to wszystko było w jakimś związku z zamordowaniem Mayo, lecz w jakim? O tym nawet do dziś nie mam pojęcia. Pomimo młodego wieku wiedziałam już, że w tej sytuacji lepiej o nic nie pytać. A wczoraj? Dopytywał się Chen. No najpierw było wszystko tak, jak panu opowiedziałam. Wczoraj rano Sheila powiedziała mi, że potrzebuje koniecznie pieniędzy i dała mi do sprzedania ten pierścionek, a potem poszła do Grand Hotelu do Tarneverra. Wróciła ogromnie zdenerwowana. Poprosiła mnie do swego pokoju, gdzie zastałam ją przechadzającą się w najwyższym wzburzeniu. Nie miałam wtedy pojęcia, co zaszło. To szatan, Giulio, wołała, ten Tarneverro to szatan, obym nie była nigdy po niego posyłała. Opowiadał mi rzeczy o Tahiti, o parowcu. Jakim sposobem mógł o tym wiedzieć? Przeraził mnie śmiertelnie, a ja zrobiłam coś niesłychanie głupiego, Giulio. Musiałam być szalona.
Wypowiadała potem zdania wydające się coraz bardziej bez związku. Spytałam wreszcie, co się stało. Przynieś mi ten pierścionek ze szmaragdem, powiedziała. Nie możemy go sprzedać, Giulio. Jest na nim wyryte imię Deniego, a jego imię nie może być teraz nigdzie wymienione. Mówiła pani, że była wtedy zdenerwowana? Tak, zdarzało się to jej niejednokrotnie, lecz tym razem było chyba znacznie gorzej. Och, Danny Mayo nie chce jeszcze umrzeć, Giulio, rzekła. Powstanie jeszcze z grobu, by ściągnąć na mnie hańbę. Potem zażądała raz jeszcze, abym przyniosła pierścionek, co naturalnie zrobiłam. Powiedziała, że musimy poszukać czegoś innego na sprzedaż, lecz w tej chwili nie czuję się na siłach, by o tym pomyśleć. Potem po południu zobaczyłam ją, jak siedziała pochylona nad fotografią Danny'ego Mayo i płakała. Ach, zawołał Chen. To była fotografia Danny'ego Mayo na zielonym kartonie, tak? Tak. No proszę, niech pani mówi dalej. Gdy wczoraj wieczorem ja i Jimmy zrobiliśmy w pawilonie to straszne odkrycie, pomyślałam natychmiast o tym, co powiedziała mi Sheila, że Danny powstanie z grobu, by ściągnąć na nią hańbę. Doszłam do wniosku, że jego śmierć musi być w jakimś związku z zamordowaniem jej. Byle tylko jego nazwisko nie zostało wyciągnięte. W przeciwnym razie kto wie, jaki skandal mógłby z tego wyniknąć. Dlatego właśnie zdjęłam jej z palca pierścionek. Gdy później usłyszałam, że wspominano o fotografii, pobiegłam na górę, podarłam ją, a strzępy ukryłam pod donicą od palmy. Chen otworzył szeroko oczy ze zdumienia. A, więc to pani zrobiła. A później, gdy wiatr już rozrzucił po pokoju kawałki fotografii, czy była pani także tą osobą, która część tych strzępków ukryła? O nie, pan zapomina, że nie byłam wtedy wcale w tym pokoju. Lecz gdybym nawet tam była, chyba nie zdobyłabym się z pewnością na tyle chytrości. Ktoś w chwili krytycznej musiał zatem przyjść mi z pomocą, ale kto? Nie mam pojęcia, chociaż uczułam wielką wdzięczność dla tego nieznajomego, skoro się o tym dowiedziałam. Chen westchnął. Ach, pani powstrzymała śledztwo i wiele kosztownego czasu poszło skutkiem tego na marne. Co prawda, no, podziwiam pani przywiązanie do zmarłej, umilkł.
Uff, chciałbym znać tę, tę kobietę. Jak wielkie uczucia potrafiła wzbudzać. Niewinna dziewczyna podchodzi policję w obronie jej pamięci. Człowiek, który bezwarunkowo nie może być winny, prosi, by go uwięzić jako jej mordercę. Niewątpliwie z tej samej przyczyny. Czy sądzi pan, że to Robert Fife zabrał brakujące kawałki fotografii? Spytał Bradshaw. Charlie wstrząsnął głową. Niemożliwe. W tej chwili jeszcze go tam nie było. Ale nie, to nie jest takie proste. Ta sprawa w ogóle nie jest tak prosta. Westchnął. A, obawiam się, że sam szkielet ze mnie zostanie, zanim rozwiążę tę zagadkę. A pani? Spojrzał z wyrzutem na dziewczynę. Pani sama jest powodem utraty co najmniej siedmiu funtów wagi. Tak bardzo mi przykro, westchnęła Julia. A, proszę się nie martwić. Moje córki powtarzają mi zawsze, że jestem zbyt otyły i dlatego nie mogę mieć pretensji do bycia przystojnym. A rozumie się, że przy bycie przystojnym to przecież moje jedyne pragnienie. <laughs> Powstał. Tak, to już wszystko. Jimmy, niech pan nie dopuści, by ta młoda osoba wymknęła się panu. Dała dowody, że potrafi być naprawdę wierna. Jest to najbardziej niedoświadczona oszustka, jaką kiedykolwiek spotkałam. O, jaką cudowną żoną mogłaby być dla kogoś. No, spodziewam się, że dla mnie, uśmiechnął się Bradshaw. Ja się tego spodziewam. Zwrócił się Charlie do dziewczyny. Niech go pani weźmie, a wszystko między nami będzie wybaczone i zapomniane. Te siedem funtów wagi ofiaruję z przyjemnością na konto pani posagu. Uśmiechnęła się. <laughs> To naprawdę zachwycające i zachęcające. Och, panie Chen, jestem taka szczęśliwa, że panu w końcu wszystko powiedziałam i mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Taką okropną rzeczą było dla mnie, że musiałam pana okłamywać, a pan jest tak sympatyczny. Charlie skłonił się. Nawet moje stare serce skacze jeszcze z radości, gdy słyszę te miłe słowa. Dzięki pani budzi się we mnie na nowo odwaga. No, co może mnie jeszcze spotkać? Przyszłość jest ukryta za grubą zasłoną, a ja przecież nie jestem Tarnewerem.
Pozostawił ich oboje pod cienistym drzewem tulipanowym i poszedł zwolna do swego samochodu. Wyjeżdżając z bramy, o mało nie zderzył się z jakimś autem ciężarowym. Zbudź się, idioto! Krzyknął na niego kierowca z wściekłością. Gdy jednak poznał przedstawiciela policji, udał, że wcale nie otwierał ust. Charlie skinął na niego uspokajająco i pojechał dalej. Detektyw błądził znów w labiryncie zagadek i wątpliwości. Wreszcie sprawa z pierścionkiem ze szmaragdem została wyjaśniona, lecz ciągle jeszcze daleki był od celu. Jeden punkt w opowiadaniu Julii zainteresował go przede wszystkim. Była to fotografia Danny'ego Mayo, którą zeszłej nocy próbował złożyć z powrotem. Dotychczas przypuszczał, że ktoś pragnął mu przeszkodzić w stwierdzeniu tożsamości człowieka, nad którego fotografią Sheila płakała. Lecz czy nie działał tu prawdopodobnie ten sam motyw, który doprowadził do zniszczenia wszystkich podobizn zamordowanego w starych dziennikach? W obu wypadkach działała niewątpliwie ta sama osoba, która za wszelką cenę chciała zapobiec temu, by komisarz Chen dostał do rąk fotografię Danny'ego Mayo. Ale z jakiego powodu? Charlie postanowił zastanowić się od początku jeszcze raz nad całą tą sprawą. Lecz porzucił tę myśl natychmiast. Och, to byłoby zdecydowanie zbyt męczące, bo po wszystkich trudach dzisiejszego dnia. Zupełnie wyczerpany i myśląc już tylko o odpoczynku, zajechał przed Grand Hotel, odprowadził wóz do garażu i skierował się do wejścia. Przedsionek hotelowy był o tej porze zupełnie pusty. Młody Chińczyk sam stał przy drzwiach, uśmiechając się z zadowoleniem. Chen zatrzymał się. Przyszedł mu na myśl drobny szczegół, o który chciał zapytać właśnie Sama. No, jak się masz? Spytał. Widzę, że czujesz się doskonale na twojej posadzie, prawda? O, posada bardzo dobra, odrzekł Sam rozpromieniony. Co chwila dobre napiwki. Czy znasz tego pana, którego nazywają Tarnaverro? O, bardzo dobry pan, mój wielki przyjaciel.
Charlie spojrzał na niego uważnie. Dziś rano przemówiłeś do niego po chińsku. A skąd ci to przyszło do głowy? W ten dzień, kiedy on przyjechał, mówić do mnie, on żyć długi czas w Chinach, chińską mowę znać dość dobrze, dlatego on i ja mówić po chińsku. On nie mówić tak dobrze, ale rozumieć wszystko. Lecz zdaje się, że dziś rano on cię nie zrozumiał. Sam wzruszył ramionami. Ja nie wiedzieć. Ja dziś rano mówić całkiem tak samo jak każdy dzień. On popatrzyć śmiesznie i mówić nie rozumie. O, dziwni są niekiedy ci turyści, uśmiechnął się Chen. O, bardzo śmieszni, zgodził się Sam. Mimo to dawać dobre napiwki. Charlie poszedł dalej przez hol hotelowy, wyszedł na taras, gdzie usiadł. Wypoczynek, który zamierzał zafundować swemu mózgowi, trwał niestety bardzo krótko. Myśli jego znów pracowały pośpiesznie. A więc Tarneverro rozumiał po chińsku, lecz nie życzył sobie, aby o tym dowiedział się Charlie Chen, któremu w poszukiwaniu mordercy Sheili Fane tak gorliwie pragnął podobno być pomocny. Ale dlaczego? Hmm. Na okrągłej twarzy Charliego pojawił się uśmiech. Wreszcie raz trafił na łatwy problem. W jednym tylko wypadku Tarnaverro udowodnił, że gotów jest uczciwie pomagać Charliemu. Było to wtedy, gdy wyjaśnił manipulację mordercy z zegarkiem, skutkiem czego alibi odnośnie czasu dwóch minut po ósmej straciło zupełnie swą wartość. Lecz czy byłby to również zrobił, gdyby poprzednio nie słyszał i nie zrozumiał rozmowy Charliego z kucharzem, gdyby nie wiedział, że Wu No Ching jeszcze dwanaście minut po ósmej widział Sheilę Fane przy życiu, wobec czego sprawa z zegarkiem była bez znaczenia. Nagłe ujawnienie jego detektywistycznych zdolności miało być wczoraj dowodem jego szczerości. Lecz jeżeli rozumiał po chińsku, grał wówczas tylko z potrzeby, cnotę i był bardzo daleki od prawdziwej szczerości. Charlie siedział długo i zastanawiał się nad tym nowym obrotem sprawy. Czy jego tak gorliwy pomocnik Tarneverro był istotnie tak gorliwy, jak udawał?